Franciszek Stefan, Quebec pięć, Roman Anatol, Mobil.
Dzień dobry, mili Państwo. Tak się tutaj troszkę pojawiłem, co by ewentualnie przypomnieć Wam.
S P cztery Barbara Franciszek Jolanta. To Stefan Quebec siedem, Franciszek Jadwiga Stefan.
Moje konto to jest osiemdziesiąt cztery dwieście czterdzieści dziewięć cztery zera piątka cztery zera czwórka trzy zera dziesięć trzydzieści pięć dwadzieścia cztery zero sześć Alior Bank.
siedem Barbara Franciszek Stefan, jeżeli dobrze Cię zrozumiałem, tu S P cztery Barbara Franciszek Jolanta. Słyszę Cię bardzo dobrze. Anatol pięć.
Proszę uprzejmie na kawę. To się pospolicie mówi. Proszę o kawę. Myślę, że
Stefan Quebec siedem, Franciszek Jadwiga Stefan, S P cztery Barbara Franciszek Jolanta.
pięć czy dziesięć złotych to nie jest majątek, dla mnie bardzo dużo, a jest nas ponad tysiąc osób. Także tak to już jest, takie to życie. Prośba jest to do was i, i wiecie, gdziekolwiek bym mógł pojechać, potrzebuję mieć paliwo. A paliwo kosztuje, no niestety. Ktoś powie, że no to zrobiłeś sobie tego, robisz to se rób i tyle. No ale ty jesteś subskrybentem moim i w pewnym sensie wypadałoby coś nie coś pomóc, jak to się mówi.
Jak mnie odebrałeś?
Słyszę tu na radiostacji U H F chłopaki rozmawiają, ale na falach krótkich są zawody D X Contest.
To T Z Kangura coś szwankuje tam na tym czwartym okręgu, bo raz go słychać, raz go nie słychać.
Łącz, robi się łączności z całym światem, jak najwięcej.
Stefan Quebec pięć Roman Adolf Wiktor.
I wysyła się później te wyniki do Stanów Zjednoczonych. No i powiedzmy, tam urządzenia są, które, no bo nie ludzie chyba.
Barbara Franciszek Jolanta, przepraszam za chwilowy akurat ten, ale nie nadążyłem troszkę.
Ile, gdzie, co i jak, no i tam któreś miejsce na świecie zajmujesz.
S Q siedem F J S, słyszę Cię bardzo dobrze.
Parę lat temu, no nie chcę, tak gdzieś początek dwa tysiące chyba brałem udział, to chyba sześć tysięcy osiemset w któreś miejsce zająłem, także. Ale to chodzi o sam fakt, że, że powiedzmy, no, pokazać z Polski facet nie za bardzo sprzęt ma, nie za bardzo anteny, ale zrobił tyle i tyle. No, no i, i zawsze to jest, jak to się mówi. Zresztą i Polacy my jesteśmy. Ale nie mam takiego sprzętu. Minimum na sprzęt trzeba by było co najmniej dwa tysiące złotych.
Franciszek Jolanta Stefan, tu L P cztery, Barbara Franciszek Jolanta, U P H Ostróda, z tej strony Błażej.
Antena to już tam mały pikuś, bo można samemu sobie zrobić, wyliczyć.
E, nadaję na Radiu Baofeng U V osiemdziesiąt dwa, podłączony do anteny Diamond siedemset siedemdziesiąt.
Druty stare takie, siakie i, i powiedzmy może tam być, no. Ale radiostacja
E, wspinam się na przemiennik e, Zieleńska Góra, około dwudziestu kilometrów e, odległości od mojego miasta.
nie stać mnie. Musiałbym pół roku zbierać i odkładać i to nie wiem, czy dałbym radę, jak to się mówi.
E, Raport dla Ciebie pięć dziewięć.
Także, a może ktoś kiedyś mi fundnie prezent.
Proszę bardzo, Stefan L siedem, Franciszek Jadwiga Stefan.
Są tacy ludzie, że po prostu dwie, trzy, cztery osoby ze sobą, słuchajcie, pomożemy chłopakowi, mówi, no, no nikt nie tego, Bóg, Bóg, sprawa załatwiona, no i, no i tak życie jest, ale scenariusze są różne, że tak powiem.
Mikrofon dla Ciebie.
Także przypominam się, szanowni Państwo, mam taki zamiar, bo już się lepiej trochę czuję, już mnie yy, tak no swobodniej, jakoś tak powiedzmy, leki biorę, et cetera, w ogóle niedługo rehabilitacja, ta typowa taka, czasami yy, na, na trasie, powiem tak, od kostki do kolana, z zewnętrznej tu strony, tu właśnie gdzie tędy między mięśniem a, a kością idzie nerw kulszowy, to mnie tak delikatnie tam, no ale to już jest normalny objaw, że tak powiem.
Barbara Franciszek Jolanta, siedem Franciszek Jolanta Stanisław. Powiem tak, u mnie rzeczywiście tymczasem bardzo pogoda jest przepiękna, w odróżnieniu od dnia wczorajszego niestety były straszne zakłócenia z uwagi
Także to by było tyle. Miłego popołudnia życzę dla Was i dla Waszych bliskich. Jak coś będzie ewentualnie, to puszczę, ale tak to nie, na razie siedzę w domu, nie wiem. Zaraz zejdę na dół, może sobie jakoś małą kawkę z mleczkiem zaliczę. Później trzeba będzie pomóc przy obiedzie. No nie wiem, no wieczorkiem na osiemnastą trzydzieści mój obowiązek, mój, do kościółka i, i tyle, no. Także najlepszego. Do następnego. Tu senior Marek.